Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Xizer, witam was w kolejnym odcinku na kanale z V R. Tu ustawiłem głośność szybko, a dzisiaj, moi mili, zagramy sobie w grę pod tytułem Pavlov, czyli taką jakby y, troszkę strzelankę. Y, się, o, I have experience in V R, mam, mam, nie, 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 cofnij to. O, man. Kliknąłem źle, witam was serdecznie, I am right-handed. Mam trochę experience'u już w V R-ze, moi drodzy, no ale... Yy, teach me how to play, I am ready to fight. Nie no, zobaczmy, moi drodzy, zagramy sobie samouczek dzisiaj. Yy, zobaczymy, jak to będzie nam szło. Yy, pamiętajcie, jeżeli odcinek się spodoba, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji, moi drodzy, o komentarzu.
Welcome to the Pavlov tutorial.
Gdzieś jestem. Siema.
To use the radio, place your hand near your ear and hold the trigger.
Oho. A, tu my ear, siema. A to ja muszę tym przyciskiem, no. Hello, hello. Kartus. Halo.
To sprint, click in your movement joystick while pressing forward.
Kartus. Siema.
Make sure to keep your weapon lowered.
A, dobrze, sprint.
To open the buy menu, click in the thumbstick with your right hand. To close the buy menu, keep your thumbstick centered and press trigger.
Okej. Ło.
Proceed through the open doors to continue.
Okej, okej. Moi drodzy, lecimy, lecimy, kurczę. Co my tutaj mamy? Mam nadzieję, że wszystko się przechwytuje całkiem okej. Chyba się nie trzęsie wam ekran, mam nadzieję. Okej, siema.
Place your dominant hand over the weapon on your hip and press grip to equip your secondary. Place your offhand over your ammo pouch on your hip and hold trigger to grab a magazine.
O! Dzięki. Magazyn? Gdzie magazynek mam? A, tutaj.
Place the magazine into the weapon. Place your offhand over your ammo pouch on your hip and hold trigger to grab a magazine.
O kurde. Nie. O! Ja ma te... Daj mi magazynek, chamie. Dobra, nie ma magazynku, moi drodzy.
Place the magazine into the weapon. Grab the charging handle with your offhand using trigger and chamber around.
O ja pierdzielę, moi drodzy.
Grip the weapon with your offhand to stabilize it.
Którym? Tam, okej.
Place the magazine into the weapon.
Jak to jest? No, oj.
Grab the charging handle with grip the weapon with your offhand to stabilize.
A tym, sorry.
Shoot all the targets to continue.
All the targets? Mój aim chyba, powiem wam, że nie jest za dobry może. Oj. Może jednak, ja, ja ogólnie, fun fact, moi drodzy, co ja teraz robię? Mam zamknięte lewe oko i tylko prawym celuję i całkiem mi to wychodzi.
Remove your magazine by placing your hand over it and pressing trigger.
Okej.
Place your offhand.
Dobrze.
Grab the charging handle with your offhand using trigger and grip the weapon with shoot all the targets to continue.
Oj. Tak trzeba jeszcze. Dobrze, dobrze, spokojnie, już umiem. Okej, tak tutaj potężny.
Release grip to drop your weapon.
No, nice.
Place your dominant hand over your shoulder and press grip to grab your primary.
O!
Place your offhand over your ammo pouch on your hip and hold trigger to grab a magazine.
O! Okej.
Place the magazine. Grab the charging handle with your offhand using trigger.
Okej, okej.
Grip the weapon with your offhand to stabilize it.
Czaję. O ja, emeczka.
Shoot all the targets to continue.
O, proszę państwa, dobra. To jest broń mojego wyboru. Oj, ale tam nie dostawał. Oj Boże, ale to jest kanker. Ja cię pierdzielę, moi drodzy. Jakoś steka było, powiem wam, że... Broło. Wygodniej chyba strzelać było steka. Okej. O fuck, man. Oj, nie dostał.
Press B to drop your magazine.
Tak, tak, dobra, dobra. Już muszę się nauczyć sterowania, moi drodzy.
Place your offhand over your... Place the magazine and grab the charging... Grip the weapon with...
Dobrze, dobrze. Tutaj widzisz, jak ogrywam full auto, zaraz będzie śmierci.
Shoot all the targets to continue.
Okej. Dobra, dobra, spokojnie. Jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Halo. Dobra, full auto mu pocisnę, ty i elo.
Grip the weapon with your offhand to stabilize it.
Co? Ja już wrzuciłem broń, bro.
Shoot all the targets to continue.
Gdzie jeszcze target? A, sorry, nie zauważyłem cię.
Release. Grab the charging handle with your offhand using trigger and chamber around.
Okej. Oj. Nie mogę. Policja. O co chodzi? Insert the magazine in your rifle, then pulling the handle of cock. No. Cock? Cock? O, halo. O. Fuck, man. To nie działa. Pyku.
Place the attachment over the Picatinny rail and hold trigger to select the location.
O, nowa broń. Co? Co ja mam zrobić, many? What the fuck? Place your hand over the... Nie wiem, co to znaczy, moi drodzy. Bro. Co to jest w ogóle? I am attachment, ty. To jest... What the fuck? Jak ja to mam zrobić? Policja. Tak? Nałożyć jakoś, ty? A ty, myślę, przycisk używam chyba. Bro, I don't know how to do this, man. Place your hand over the coś tam. Nie wiem, co to znaczy.
When the to remove attachments, place your hand over it and press trigger.
O, mam! A ja nie chcę presować triggera może. Co ja mam zrobić? Hold your weapon sideways. No nice. I zdjąć go.
Release grip to drop your weapon.
Okej. Takie cuda, ja pierdzielę.
Proceed through the open doors to continue.
Boże, proszę państwa. Jakie tu rzeczy, ty. Chore. No, jest to...
With your dominant hand, use grip to grab the grenade off of your vest.
O. Oho. Wziąłem granat.
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger, and pull the pin.
Oj, czekajcie. Pull the trigger. Bo chyba tak jednak. O.
Oj, tak? Czekajcie, ja nie umiem sterowania na razie w tej grze. Komputerówce. No przecież trzymam. Grab the pin. Chodź tu. Gnoju. Nie działa, moi drodzy. Fuck, man. This is...
Press trigger to begin cooking the grenade.
Iść. O kurwa. Ty, ciężko to się rzuca, moi drodzy. Nice.
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger and pull the pin. Press trigger to begin cooking the grenade.
Oho. Gotuję.
Press grip to release the grenade while throwing it. Place your hand over the grenade pin, hold the trigger and pull the pin.
Okej, well. No co, nie wychodzi mi?
Press trigger to begin cooking the grenade. Press grip to release the grenade while throwing it.
No, gotuję. Aha, to mi wybuchło w mordzie, halo.
Place your hand over the grenade pin, hold the trigger and pull the pin.
No. Proszę państwa.
Press trigger to begin cooking the grenade.
Kukuję granat. No. Bro! Ta gra... <laughs> Halo, policja, no ja kukuję granat.
Place your hand over the grenade pin, press trigger to begin cooking the grenade.
Nauczcie mnie. Dzięki. Presuję trigger, no i co teraz? Iś. O, ładnie. Umrze? Dobrze. Udało mi się.
Proceed through the open doors to continue.
Ja pierdzielę, powiem wam, że kolejna gra, gdzie się trzeba sterowanie nauczyć. Siema, siema. Gdzie ja w ogóle jestem? Widzicie mnie trochę w kadrze? No chyba niezbyt. Ja cię sunę, proszę państwa. Co tu teraz? Sniper Master jakiś? Christmas gift.
To arm the bomb, enter the digits that are displayed in the top left corner using your hand.
Bro, tu trzeba kod znać do ten? O cię pierdzielę.
To plant the bomb, place it on a highlighted plant site.
Plant site? Gdzie jest plant site?
To arm the bomb, enter the digits that are displayed in the top left corner using your hand.
Tutaj, okej.
To plant the bomb, place it on a highlighted plant. To defuse the bomb, enter the code displayed in the top left corner, or purchase a pair of clippers from the buy menu and clip the wires.
To ja... Oj. Ja to zdefuję, spokojnie. Oj, nie widzę. Panie. Co ja mam zrobić? Ja tu... Okej. Ja źle trafiłem niby? O co chodzi? To jest cztery chyba, moi drodzy. Udało się!
To open the main menu, hold Y and trigger with your non-dominant hand.
Ledwo. Y i trigger.
Jest Y, many. Ja się nie orientuję. Kurwa, nie zobaczę tutaj, ty. To mi pokazuje Y, to jest Y i trigger. Ty, ja nie wiem, many. Czekajcie, gdzie są przyciski jeszcze to? O! Tutaj mogę takie coś sprawdzać, statystyki. Kurwa, gdzie jest Y, panowie? Ja mam, jakie Y? Ja mam A B, ty! Many!
To close the main menu, press Y with your non-dominant hand.
Co mam zrobić? Co to są za rzeczy, moi drodzy? New Store Cosmetician, ty. New Mod, Jezus Maria. The Hide Overall, co ja mam zrobić? A chciałbym zagrać normalnie sobie. Play online, play offline, moi drodzy. Może z offline'a zagramy chwilę, ty. Customize? O ja cię pierdzielę, to prawdziwe kredyty, nie dziękuję, ty. Offline. Zombies? O ja pierdzielę. Gun. Hunt jakiś. Confront Unlimited Bots. Kill with the all weapon, no to jest i deathmatch jest, moi drodzy. Smash the enemy. Kill with all the weapons. To może zrobimy. Easy? Może być na easy na razie, ty. Zobaczymy. Okej. Moi drodzy, jest pepega lekka. Gdzie ja jestem? Tutaj. O kurde, ale mam L M G. Ja pierdzielę. Dobra. Lecimy, moi drodzy. Policja. Tu jest da się jakoś flankować? Chyba nie, co? L S P D, łapy, łapy. No pierdzielę. Wolałbym chodzić ogólnie sobie tak, kurczę, tym. Pewnie da się ustawić, że da się obracać i chodzić ty, niż tym, tym. Ale na razie to ogarnię, moi, moi, ogarnę w przyszłości. Tam jest chłop chyba. To jest chłop? To jest przeciwnik? Chyba jo, okej, no takim easy to ja... O, jaka broń, czy to jest Saiga? E. O kurwa, takie full auto. Chować się. To jest nóż, ja chcę amunicję. Jak się to reloaduje? Ja nie wiem, many. Skąd ja mam wiedzieć, jak się broń reloaduje? Ty! Dobra, mam... Halo, nie mam nic. Jest moja broń. Bajo, jajo, bajo, jajo. Kurwa, nie mam broni. Ja noża nie mam. Tam muszą mnie zabić, ty. Mogę się z nim bić? Gościu, oddaj mi... Oj, bot Mike mnie zabił, ty. Proszę państwa, Mike Shinoda. Hej, well, nie wiem, jak się reloaduje w tej grze, jeżeli chodzi o te niektóre bronie, ale... O, mam M K. Ucieczka! Hu, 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 hu. Dobra, spokojnie, moi drodzy. Dobra, jest, jest okej, jest okej, ale gra się fajnie, powiem wam. Prawda jest nieźle. Dobra. O!
Okej, kałaszek. Spoko. Jak przegram na boty, to wybaczcie. Nie no, obracam się w sumie tak, rzeczywiście mogę niby, nie? Tylko moja postać jak jakby średnio chyba... Może nie? No tak średnio chcę tak... Dobra, nieważne. Damy radę. Dobra, dobra. Nie no, działa, działa, ale... O! Dobra, leży. M P pięć jakieś? Nie wiem, co to jest. A, to wiem, ale nie pamiętam, jak to się nazywa, ty. Dobra, moi drodzy. Słyszę kogoś. O, ja tutaj mogę obrotnicę robić, ale to jest zajebiste. O! Okej. O, A U G. Actually widzę przez scope'a. Zajebiste, ty. O! Coś słyszałem chyba. O! Skąd? Byku. Nie wiem, skąd ty? Dobra. Idziemy. O nie, to jest potrójno A R K. O nie, nienawidzę broni potrójnostrzelnych, moi drodzy. Najgorsze gówno. Włącz światła w twoim pomieszczeniu, wyślę tu świateł V R. Uspokój się. Dobra. Dawaj, biegniemy z bronią. Uh, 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 uh. Dobra, nikogo tutaj nie widzę na razie. Jest spoko, ale fajne, fajne. O! Dobra, leży. Famas. Bardzo dobrze. O! Okej, udało się. Niektóre bronie ogólnie nie wiem, jak się przeładowuje. Jest to fakt. O nie, P dziewięćdziesiąt. Tylko nie dla nubów P dziewięćdziesiąt, ty. Dobra. Może być P dziewięćdziesiąt, co? Idziemy, tu ptamy. Gdzie ja jestem, moi drodzy? Dobrze, wróć do gry. Wróć do gry. To się nagrywa? Czekajcie, muszę zobaczyć. O, gdzie ja jestem? Ja pieprzę. Kameruję się dalej, dobrze. Ty, gościu. Dobra, U M P. O ja pierdzielę, czekajcie, muszę headstripa sobie poprawić, bo... Żem... O, o, bardzo dobrze. Wygoda posiadania headstripa, moi drodzy, na V R-ze. To jest to. Headstrip jest must have'em. Ale tutaj... O! Leżeć, P P Bizon, okej. O! Ale Bizon jest dziwny. Nie lubię bizonów. Bizony, nie, nie jestem fanem bizona. Da się tak wychyla? O! O Jezus.
Wow, jaki hedzik. Uzi, takie śmieszne. Dobrze. I no zajebiście się w tą grę gra. Mogę jednoręcznie? Z Uzika to tak? No to bardziej... O! Okej, to było bliskie. O, wektor. Proszę państwa, wektorek. Dobra. No wolę się obracać I R L, tak jakby, nie powiem wam szczerze, ale... Obawiam się, że nie mam na to miejsca. Troszkę. O, tutaj jest chłop. O, nine. Mamy. Nie uciekaj mi, gościu. O, nie mam ammo. Nóż. Blędzior. Blędzior. Chodź, chodź. O kurwa, no blędzior, niech to szlak nie zanurzuje nikogo, ty. No wektor tak średnio mi się podoba, powiem wam szczerze. No chyba niezbyt. Ej! Skąd? Tutaj! O nie, blędzior. Kurwa. Ten wektor nie mogę z tego... O, gdzie ja jestem, moi drodzy? Pieprzę. Się zbyt poruszam, ale zajebiście się tak poruszać, powiem wam naprawdę. O! Może bardziej Piotrze... O Jezus, halo, mój... O Jezus, co jest, ty? Zginiesz kiedyś? Ej, no... Nie no, wektor jest chyba słabą bronią, albo to ja jestem też słaby. Ale to fuck, naprawdę, ty, for real. Wektorem nie mogę zabić, ty. Da się sprawdzić tutaj wynik jakoś? Nie wiem, co to znaczy, ty, ale dobra. Może tak blisko trzymać tą broń, co? O, jest tam. Czemu mi się ta broń wygina? Bro, nie no, ten wektor jest jakiś nienormalny, moi drodzy. Okej, chociaż umiem go reloadować. Czemu ta broń mi tak lata, men? Nie lataj. Może bardziej tak nisko muszę trzymać, albo mam opcje jakieś dziwne, moi drodzy, ustawione. Ale no, coś czasami... Czasami koliduje mi tak tutaj niestety, że jak celuję z tej broni, to... Niestety mi tak lata, jak widzicie. To jest dziwne dość. O kurwa, ale dostał. W końcu nowa broń. O Boże, pamiętam co to jest. Ja się nie pamiętam nazwy tego, ale... O kurde, jaka snajpa, ty. Ja cię sunę, no. Celowanie jest śmieszne w tej grze. Oj, odwróć się, o tu muszę być. O! Plecy. O szajze, jeszcze tam. Kurde, bęben, no dziwne, co się celuje, powiem wam, że... O, tam jest chłop, ale... Zabił go?
Dobra. O kurde, bęben, many. Wytrzęsące łapę ja mam takie bronie, ty. Raczej śmiem wątpić. To jest armata, ty. Normalnie. Dobra, idę z tym. Bareta taka duża możliwe. Bardzo prawdopodobne. Dobra, na razie nikogo nie widzę, ty, ale... O, nie. Kurwa, przyceluj, czekaj, ja go nie widzę, no. O, udało się. Skaucik taki chyba teraz. Oj, mogę ciągle strzelać z tego? Ja muszę... Kurwa, macie, <laughs> ja cię... Ale to dziwne. Ja cię sunę. Czekajcie, strzał. I... Ładowałem to? Okej, okay, teraz chyba jo, nie? Ja zbyt trzęsące łapy się do tego, powiem wam, do takich broni jak y, snajperki raczej. I to no cap. Oj. Nic nie widzę. Kurwa, bo wychodzę poza teren chyba. Oj, oj. Ona im. Ostaw mnie. Kurwa, jestem gównem, ja tak z tego nie zabiję, ty. Ja pierdzielę, many. Ciekawe, czy tam strzała w głowę. Oj, nine. O Boże, A W P, dosłownie. Ja pierdzielę. Fajnie se leżycie, koledzy. Oj. Nie. Jak to się... Gdzie jest chłop? O! Ja mam, nie mam przeładowany! Jezus, zostaw mnie, czekaj. Oj! Blędzior, kurde no. A te boty... <laughs> Ja się czuję, jak ja bym był botem, ty. O. Oskar dwadzieścia grotto, ty, dawaj mi. Ja pierdzielę, ale P P G ze snajperek to nie ma opcji, ty. Ja pieprzę. O nie, moi drodzy. To jest dramat. O kurwa, no nie, no to się nie dzieje. Może to tyle pocisku? Wlędzior, dawaj wlędziora. Dawaj. No kurwa, nie da się. Ale wy macie pewnie bekę, jak to oglądacie, co? O, gdzie ja jestem w ogóle? O tutaj, siema. Zobaczcie. To obracam jak dziki, ale... Ale fajnie się obraca, powiem wam naprawdę. A to ma parę pocisków tylko. Z jednej ręki ich zabiję, zobaczycie. Wyjdzie mi to. Mam z siebie wszystko. I celowanie w tej grze to chyba... Dobra, nie no, żartowałem jednak chyba. O, spasik z shotgunika. Dobra, nie wiem jak go tam zajść.
Holy moly. Hey yo! Automatyczny shotgun, bitch. Okej, tu reload za każdym razem raczej muszę robić. Jest to taki szymczok. Troszkę. Okej, okej. Tuptamy, tuptamy. Dawaj, many. Szukamy ich. Oj, na daleko to... Chyba, że spuszuję go jakoś. Okej, o, dubeltówka. Czyli dwa strzały tylko. Jak nie zabiję, to jest G G. W takim razie, dobra. Hello? Where enemies, ty? The fuck? W drugim końcu mapy jestem, się czuję trochę. Okej. Ciemno tu trochę. Biją się gdzieś tutaj. Oj, czekaj, kolego. Dobra, rewolwer. Ojo. Okej, five sevenik. five sevenik, ulubiony pistolet mój prawie. W każdej gierce, fun fact. Bardzo lubię five seveny. pięć siedem O P. Słyszę kroki. Ty, nie ma ich. O, jest tutaj. O, ja pierdzielę, ty. Co mi dał? Gdzie ja w ogóle jestem? Dobra, tutaj, dlatego ja tak mam co chwilę na ekranie, że, że pole wychodzę swoje tutaj. Okej, tak jest fajnie przycelować, nawet nie powiem. Pamiętam, jak był sprint w tej grze, moi drodzy. Oj. Bił mi go, no co za ham. Oj, nie wiem, czy ja mam ammo dużo. Okej, tek. Na samouczku z takim graliśmy. Może się uda szybko zabić. Co to w ogóle jest? A ile minut zostało do końca, ja? Dobrze, dobrze. Oj, ktoś do mnie... O! Nie wiem skąd. Oj! Co to za tanki, ty? O, bereta jedna pojedyncza, ja pieprzę. Dobra. Pojedyncza bereta. Ile broni jest? Boże, zgiń. Okej, Glock. Gdzie są wrogowie? Jesteśmy blisko pewnie noża, obstałem, że też nóż jest, co będzie... No Boże, przepraszam. Coś mi w gardle siedzi, moi drodzy. I to nie jest kutas. Przepraszam bardzo. Yy... Halo? Hmm. Bajajo? Nie widzę ich. Oj.
O ja cię pierdzielę. Proszę państwa. Wyciągnij ammo z niego, ty. Ty, halo? Zostaw mnie. Kurwa, nawet nie wiem, jak się tych niektórych pistoli reloaduje, ty. The fuck? No nauka długa czeka przede mną. To definitywnie, naprawdę. Ja pieprzę. Kto strzela do mnie? Kolego, czekaj, bo ja muszę cię... Ma niesamowity odrzut, ja pieprzę. Mamy takiego kolta jakby chyba teraz. Dużo strasznie rodzajów broni tu w tej grze jest, taką wrażenie. What the hell? Może przytrzymywanie jednak jest... Ale dostał heada. Okej, mamy nóż. Blędziora musimy im zrobić. Okej, z nożem mogę sprintować, a z bronią po prostu nie. Okej, czaję. O, blędzior! Ja jestem, ty, no ale on mnie tak ogrywa, ja nie mogę się tak kręcić wokół siebie. Ej, nie, nie, nie. Wróć do tat... Oj. Nie mam broni, moi drodzy. Jest przypał. Mamy problem. Mamy problem, moi drodzy. Halo, daj mi broń swoją. Nie możesz? Ała, fuck man. Niepocieszające, dobra. Czyli po prostu ja to mam machać chyba, tak? Do przodu i liczyć na to, że ktoś w końcu się nabije. Może się tak uda. Tam jest od pleców go. Halabarda! Dobrze. <laughs> Udało się, moi drodzy. Ja pierdzielę, okej. Powiem wam tak, jak ma się duży pokój na to, o Jezus, ale bym knurzył. Obracając się i wszystko, to to niesamowita rzecz, powiem wam, naprawdę mega fajny. Mega, mega fajny experience, muszę przyznać, jeżeli chodzi o to. Ale do menu mnie wywali, czy nie? Policja? No fajnie, udało nam się tutaj otwierać tabelę, tylko nie wiem, czy do menu nam, nas wywali. Chyba nie. No ale dobra, moi drodzy, mamy tu jakieś deathmatche jeszcze, Search and Destroy, w ogóle zombies, jakiś hunt, także trochę tego jest do robienia. Mod browser, customize, to możemy sobie rzeczy kupować, no sorry, ale raczej tego nie będę kupował, żadnych tych rzeczy. Ty mamy nawet kosę, ty. Ja cię pierdzielę, proszę państwa. Masakra. Heavy. No, także ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Yy, no, było śmiesznie, online nawet jest, jak widzimy, ja pierdzielę, jaja. Jak berety, ty. No i są ludzie normalnie, patrzcie, w miarę, no. Nieźle, nieźle. Yy, także cóż, ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Dajcie znać, co sądzicie. Ja się bawiłem naprawdę przednio, yy, powiem wam szczerze. O Jezus, ale strzelanie, ja jestem pepegą niesamowitą, nie? Ale podszkolić się i byłoby cudownie, także ja się z wami żegnam, moi drodzy. Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, gdzie mikrofon tutaj mam, ale no. Do następnego, guys. Pa, pa.